Witam na Orlenie znowu. Taki obiadek 20 zł. Bez karty dużej rodziny, z kartą 16. To jest, pozwoliłem sobie kurczaka spróbować, ale wam powiem szczerze, że no nie polecam akurat. Jak wczoraj mi smakowało, bardzo dobre było, tak dzisiaj kiepskiej jakości. Mięso suche. Najlepsze z tego wszystkiego to tylko te łódeczki. Świeżo robione. Tutaj także może ten kurczak za długo leżał. Cały dzień pewnie leżał w takiej tam, nie wiem, wytwance czy czymś tam. Może dlatego taki suchy. No i tu kotlecika dostałem w gratisie, ale wam powiem szczerze, że widać, że leżał długo. Ten kotlet tak samo. Takie danie, mówię, 20 zł to na Orlenie. Z kartą dużej rodziny minus 4 zł mamy. Także jeszcze tutaj wodę wziąłem sobie w gratisie. Znaczy dodatkowo, więc tak zestawik tam 20 zł. Tutaj wrzucamy, no ale bardzo miła obsługa. Za to ich pochwalić, ale mówię, no kurczak, bardzo suchy, łódeczki, super. Zjem tylko te łódeczki chyba i tyle. Dzięki bardzo, pozdrawiam, hej.